Czy nagrywa, nie nagrywa, gdzie to... Nie, teraz nie przejdę, chwilunia, bo się znowu zagmatwałem. Halo, boss! Morgen! Alles gut? A nie przejdę, chuj, jak naustawia tych gratów. I tam, tam, tam idziemy skrótem, ta. Się zagmatwałem alejkę wcześniej u Alika. A chuj szczeli, trzeba prze, prze, przeskoczyć. Już się skacze. Ja nie skaczę, ja skaczę. To był fajny skrót. O, tu był skrót. To był taki nawet schodek. Jest schodek zrobiony, kurde. Przenajświętszy, trzeba przeskoczyć, no wyjścia nie ma. Żeby dookoła nie zapieprzać, to... Jezus, moje nerki. Dacia jest znana i lubiana. Daci nie chcesz?
Pytanie?
A trzy benzyna, stop.
To fajna.
W fajnej budzie. Trzydrzwiowa wystarczy?
No nie, czy
Ale przodu nie ma. Nie ma, gdybym miała przód, to byś wziął.
jakby miała drzwi, bym wziął.
<laughs> Kurde.
Drzwi to podstawa.
Troszkę pieprznięta.
Kurwa, no to to już tam?
Poupychany jest tak, że nie da się przejść, no właśnie. Trąbią to machać. Takie te starszaki, często pytacie. Do lasów krzaki. Na grzyby, na ryby. Z wędkami, z łukiem, z dzidą. Kurwa, w czym wy tam do tego lasu jeździcie jakim sprzętem? To nie wiem. To takie są nowsze po lewej, gdzie często coś przepięknego. Tuż za pająkiem. Pająk z lewej. Słyszę dwa i pół T D I K. Pająk wisi jak porypany. Tiguanik świeży. Manualna, ta? dziewiętnasty teraz nie stać się. Idziemy zapytać. Golfik piękny. Się nie da. Tu jest to, to jest długa. Pięćsetka.
Hybryda, stryda. Jak z bajki te kolory na niebie. Zagłębie Citroenów. Coś tam widzów wbił na tyły. Tam widzę już okiem zawodowca, że nic tam nie znajdziemy. Takie auto jak Golf siódem, krótki, nastawiają w pierwszym rzędzie dla klienta. Nie chowają go nigdy z tyłu. Czy Asterka, zawsze w pierwszym rzędzie.
Tylko chodzi?
Najbardziej poszukiwane, no. Droższe oczywiście niż kombi, ale takie prawo rynku. Tutaj też nic. Kaktusa nie, ale ktoś chciał tego większego cytrynę. Dzisiaj ze trzy może były dopiero. B S K, B K S, C zero. Piękny. sto dwadzieścia cztery. Wiśniowy. Berlingo majtkowy. Piękne rzeczy. Tu sekcja jakichś grubszych, ale wyprzedana. Też puściutko. Większość sprzedana. Plac pusty. Trzeba iść skrótem. O kurwa. Co się jeszcze porobiło. Co się jeszcze porobiło. Po całości. No nic no. Miała swój czas.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód?
A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia.